Siemanko, dzisiaj wracamy do Dragon Age'a. Wróciliśmy sobie z głuszy Korcari po zadaniu, które ma na celu rozpoczęcie rytuału wstąpienia do Szarych Strażników. No i zobaczmy, co nas czeka teraz. Idziemy. Możemy pogadać jeszcze ze strażnikiem od psów, bo tu chyba jakieś zadanko było. Ale nie ma nikogo. No to idziemy od razu do rytuału, bo żadnego innego zadania chyba nie mamy teraz. Ten kana. No tak, wszystko zrobiliśmy. No to porozmawiajmy z nim.
A więc wróciliście z głuszy. Jak wam poszło?
Zdobyliśmy wszystko.
To dobrze. Poleciłem magom z kręgu, by rozpoczęli przygotowania. Udało się wam zdobyć krew mrocznych pomiotów, więc możemy natychmiast przystąpić do rytuału dołączenia.
Powiesz mi wreszcie, na czym polega ten rytuał?
Nie będę was okłamywał. My, członkowie Szarej Straży, płacimy wysoką cenę za to, by stać się nimi. Być może przyjdzie wam zapłacić tę cenę już teraz.
To dlatego dołączenie okryte jest taką tajemnicą.
Zgadza się. Nie byłoby tak, gdyby inni zrozumieli nasze poświęcenie. Niestety, takie czasy nigdy nie nadejdą.
Chodźmy więc. Chciałbym wreszcie przekonać się, jak wygląda ten rytuał.
Zgadzam się. Do dzieła!
Dobrze. Alisterze, zabierz ich do starej świątyni.
Aha. No i zobaczymy.
Im więcej wiem o dołączeniu, tym mniej mi się ono podoba.
Znowu biadolisz?
Po co te wszystkie testy? Nie dowiodłem już swej przydatności?
Może to taka tradycja, albo próbują cię po prostu rozdrażnić.
Uspokój się, w tej chwili nic na to nie poradzimy.
Wiem tylko tyle, że moja brzemienna żona jest w Wysokoszu. Gdyby mnie ostrzegli, to nie wydaje mi się w porządku.
A przybyłbyś tutaj, gdyby cię ostrzegli? Może dlatego właśnie tak nie postąpili. Strażnicy robią to, co muszą. Mam rację?
Łącznie z poświęceniem nas?
Poświęciłbym dużo więcej, gdybym miał pewność, że oznaczałoby to kres plagi.
Słuszna uwaga.
Widziałeś mroczne pomioty, panie rycerzu. Czy nie oddałbyś życia, by bronić przed nimi swoją śliczną żonę?
Ja
Może zginiesz. Może wszyscy zginiemy. Jeśli nikt nie powstrzyma mrocznych pomiotów, na pewno tak się stanie.
nie walczyłem jeszcze z przeciwnikiem, którego miecz nie zdołałby pokonać.
Zaczynamy rytuał dołączenia.
No, czas się bać.
Szara Straż powstała podczas pierwszej plagi, gdy ludzkość stanęła na krawędzi zagłady. Pierwszy szary strażnik wypił wówczas krew mrocznego pomiota i opanował zarazę.
Mamy wypić krew tych istot?
No to już wiadomo, po co nam krew.
Podobnie jak pierwsi szarzy strażnicy przed wami. To jest właśnie źródło naszej potęgi i naszego zwycięstwa.
Szarzy strażnicy są odporni na zarazę. Potrafią wyczuwać ją w mrocznych pomiotach i wykorzystać, by pokonać arcydemona.
Ci, którzy przeżyją.
Ci, którym uda się przetrwać, zmieniają się na zawsze. Dlatego trzymamy rytuał w tajemnicy. To cena, jaką musimy zapłacić. Słowa, które tu padają, powtarzane są od początku istnienia Szarej Straży. Alisterze?
Przyłączcie się do nas, bracia i siostry. Przyłączcie się do nas, do ukrytych w cieniu. Przyłączcie się do nas, pełniących wieczną służbę. A jeśli zginiecie, wasza ofiara nie zostanie zapomniana, a my pewnego dnia do was dołączymy.
Daveth, wystąp.
No i zobaczmy, kto zostanie szarym strażnikiem. Strzelam, że na pewno my, bo to inaczej nie miałoby sensu. No, pierwszy dla zasady powinien umrzeć, żeby pokazać, co nas czeka, jak nie wyjdzie.
Na oddech Stwórcy.
No.
Przykro mi, Daveth. Wystąp, Jory.
Ale ja mam żonę i dziecko.
<laughs> Ten spietrał.
Gdybym wiedział...
Nie ma już odwrotu.
Nie. Prosicie o zbyt wiele. Nie ma w tym chwały.
No zabiję go? Co za typ?
Przykro mi.
<laughs> Przykro mi.
Rytuał dołączenia nie dobiegł jeszcze końca.
No sorry chłopaki, nie jesteście głównymi bohaterami tej gry.
Zostałaś wezwana, by poddać się zarazie dla wyższego dobra.
No a mi pewnie się nic nie stanie.
Od tej chwili jesteś szarą strażniczką.
No nawet jej nie skręciło. To jest moc. No dobra, za wcześnie to powiedziałem jednak.
Dokonało się. Witaj.
Dwie kolejne ofiary. Podczas mojego dołączenia nie było tak źle. Dobrze, że choć jedno z was przeżyło.
No raczej.
Jak się czujesz?
Pewnie jak kupa. Ten ból był niewiarygodny.
Nie ma innego sposobu, by wstąpić w szeregi Szarej Straży.
Śniło ci się coś? Ja po dołączeniu miałem koszmary.
Tego typu sny pojawiają się, gdy zaczynasz wyczuwać obecność mrocznych pomiotów. W nadchodzących miesiącach doświadczysz jeszcze wielu rzeczy, których znaczenie trzeba będzie ci objaśnić.
A zanim zapomnę, pozostaje jeszcze jeden element dołączenia. Część tej krwi umieszczamy wewnątrz wisiora. Przypomina nam to o tych, którzy nie dożyli dzisiejszego dnia.
No, ładny, szlachetny gest.
Odpocznij trochę. Gdy będziesz gotowa, chciałbym, abyś towarzyszyła mi podczas spotkania z królem.
Cóż to za spotkanie?
Król omawia strategię przed nadchodzącą bitwą. Nie jestem pewien, dlaczego zażyczył sobie twojej obecności. Spotkanie odbywa się na zachód stąd, schodami w dół. Idź tam szybko.
Dobra, mamy jakiś level? Mamy. Awansik. Co my tutaj chcieliśmy robić? Jesteśmy tankiem. Kondycję chcemy. Siłę i zręczność. Tak. Dalej. A ze skilli możemy wziąć... To jest tauncik taki, dobra. Mhm. A co mamy tutaj? O, weźmy sobie. Obrona tarczą traci ujemny modyfikator do ataku. I to się przyda. A ja miałem jeszcze jeden punkt chyba. Gdzie to jest? To. A nie, coś mi się wydawało. Nieważne. Nie no, mam coś jeszcze. O. I tutaj mamy co zasłona tarczą. Odbijać. No dobra, może jakiś aktywny skill weźmy.
No to wolę to. Dobra, a co tam u Mabariego? Siłę ci dajemy. Dalej. O, nowy skill, co tu masz? Mabari szarżuje na wroga, zadając normalne obrażenia, jeśli trafi, powalając przeciwnika na ziemię, jeśli ten nie wykona testu odporności fizycznej. Głośny ryk ogłuszając większość znajdujących się w pobliżu. No to ogłuszanie zawsze spoko. Czy ja to mogę włączyć? I wtedy mam i obronę tarczą. Obniżenie ulega zdolność ataku, ale dzięki temu skillowi mamy zniwelowane, to prawda? Ta. No to tylko nam się ten wytrzymałość zmniejsza. No i dobra. Możemy leść dalej. Idźmy porozmawiać z królem. W takim razie.
Logenie, moja decyzja jest ostateczna. Wyruszę do ataku razem z Szarą Strażą.
Nice.
Za dużo ryzykujesz, Cailanie. Horda mrocznych pomiotów jest zbyt niebezpieczna, byś stawał na pierwszej linii.
Skoro tak, być może powinniśmy jednak zaczekać na siły Orlezjan.
Toż to kompletny absurd. Nie potrzebujemy żadnej pomocy, a zwłaszcza ze strony Orlezjan.
To nie jest wcale absurdalny pomysł.
Człowieku, każda pomoc się przyda.
Nasze spory z Orlezjanami to przeszłość, a ty pamiętaj, kto tu jest królem.
Dobrze, że Marik nie dożył dnia, gdy jego syn gotów jest oddać Ferelden tym, którzy niewolili nas przez całe stulecie.
No, coś czuję, że on odwali coś.
A więc nasze siły będą musiały wystarczyć, prawda? Duncanie, strażnicy są gotowi do walki?
Tak, wasza wysokość.
A, to ta młoda dama z Wysokorza, którą spotkaliśmy w drodze. Rozumiem, że należą się gratulacje.
Dziękuję, wasza wysokość.
Potrzebujemy w tej chwili każdego szarego strażnika. Powinnaś czuć się zaszczycona, że możesz do nich dołączyć.
Twoja fascynacja legendami przyniesie nam zgubę, Cailanie. Musimy być realistami.
W porządku. Przedstaw mi swoją strategię. Ja i Szara Straż sprowokujemy mroczne pomioty do ataku, a wtedy...
Rozkażesz zapalić sygnał świetlny na wieży, a wtedy moi ludzie zaatakują z ukrycia.
I oskrzydlą mroczne pomioty, pamiętam.
No, coś czuję, że nie zaatakują.
Chodzi o wieżę Ishal. Kto zapali ogień sygnałowy?
Mam tam kilku ludzi.
Pewnie ja.
Nie jest to zadanie niebezpieczne, ale bardzo odpowiedzialne.
A więc powinniśmy posłać tam najlepszych. Wyślij Alistera. I tę nową, szarą strażniczkę.
No jak?
Zrobię co w mojej mocy, wasza wysokość.
Za bardzo ufasz Szarej Straży. Jesteś pewien swoich decyzji?
Dość tych twoich spiskowych teorii, Logenie. Szarzy strażnicy walczą z plagą niezależnie od okoliczności.
Wasza wysokość, powinieneś rozważyć możliwość pojawienia się arcydemona.
W głuszy nie natrafiono na ślady smoków.
A nie po to są tutaj twoi ludzie, Duncanie?
Tak, wasza wysokość.
Wasza wysokość, wieża i ogień sygnałowy są zbędne. Krąg maginów...
Nie powierzymy życia jakimś magom. Zachowaj moc na mroczne pomioty.
Jezu, się tu wszyscy nienawidzą. No.
Dosyć. Ten plan wystarczy. Szara Straż zapali ogień sygnałowy.
Dziękuję, Logenie. Nie mogę się już doczekać tej chwalebnej chwili. Szara Straż walcząca u boku króla Fereldenu.
Tak, Cailanie. Będzie to chwalebna chwila dla nas wszystkich.
No i ten kadr mi się nie podoba. Pokazuje, że on jest gnojem. Tak przynajmniej mi się wydaje.
Znacie już plan. Macie wejść na wieżę Ishal i dopilnować, by zapłonął na niej ogień sygnałowy.
Co takiego? Nie wezmę udziału w bitwie?
Takie jest osobiste życzenie króla, Alisterze. Jeśli ogień nie zostanie rozpalony, żołnierze Terna Logena nie będą wiedzieli, kiedy ruszyć do ataku.
I dlatego dwoje szarych strażników ma stanąć na szczycie wieży z pochodniami w rękach. Tak na wszelki wypadek?
Przestań jęczeć, mamy ważne zadanie do wykonania.
Musimy zrobić wszystko, co w naszej mocy, by zniszczyć mroczne pomioty.
No dobra. Musisz jednak wiedzieć, że jeśli król poprosi mnie kiedyś, bym założył sukienkę i zatańczył Remigolda, to nic z tego. Choćby mroczne pomioty miały padać od tego jak muchy.
Chciałabym to zobaczyć.
Dla ciebie mógłbym to zrobić. Ale musiałaby to być naprawdę ładna sukienka.
Po drugiej stronie wąwozu, patrząc od obozu króla w stronę, z której przybyliśmy. Będziecie musieli przeciąć wąwóz i przejść przez bramę. Za nią znajdziecie wejście do wieży. Z jej szczytu będziecie mieli widok na całą dolinę.
Kiedy mamy zapalić sygnał?
Damy wam znać, gdy nadejdzie odpowiednia chwila. Alister będzie wiedział, czego wyglądać.
A co jeśli pojawi się arcydemon?
Narobimy w gacie i tyle.
Jeśli tak się stanie, zostawcie go nam. Nie chcę widzieć głupiego bohaterstwa w wykonaniu któregokolwiek z was.
No dobra, wiem już, co mam robić.
W takim razie muszę dołączyć do pozostałych. Od tej chwili zdani jesteście sami na siebie. Pamiętajcie, oboje jesteście szarymi strażnikami. Oczekuję, że okażecie się warci tego tytułu.
A jak?
Duncanie, niechaj czuwa nad tobą Stwórca.
Niechaj czuwa nad nami wszystkimi.
Wieża Isza, Aliser nie zgadza się. No trudno. Ja też się z nim nie zgadzam. Templariusz. No i damy mu życia trochę. I co? Niech ma kondychę. No on też walczy tarczą, kurczę. Kurczę. Z wojownika mu damy, no. Tam sobie sam będzie włączał chyba.
Co znowu?
Jak zobaczymy taktyki może. Gdzie one były? To nie tu. Tutaj. Zachowanie agresywne, obrońca, wojownik. Nie musi być obrońca. No dobra. Zapiszemy gierkę. No i idziemy od razu do głównego zadania, bo tutaj ziomka od psów nie ma ciągle. Szkoda, szkoda, szkoda. On śpi, czy gdzieś mu głowa zginęła? Nie, no nie ma tutaj nic. No dobra. No dobra. Dobra, cały obóz już żeśmy zwiedzili, więc możemy od razu leść do zadania. No ta bitwa to już, okej. No jest trochę ludu. Ciekawe, ile będzie mrocznych pomiotów. O, szybkie bufy rzucane, błogosławieństwa.
Plan zadziała, wasza królewska mość.
Oczywiście, że tak. To koniec plagi.
Nie no, ta gra się nie może tak szybko skończyć, więc wątpię. O, idą mroczne pomioty. Mroczne pomioty. Ale paskudy. Noho, gdzie się wybierasz, koleżko?
O kurde, co oni tu mają? Jakiegoś trolla, ogra.
Łucznicy!
No, snajperzy, dawać. Sru.
Ogary!
No, biedne piesy. No, może nie takie biedne.
Za Ferelden!
Katapulty nawet mają. No nie są tak prymitywni, jakby się mogło wydawać. O, to ja jestem.
Przez most i do wieży Ishal!
Dobra, biegniemy już, Alistair. Tupu, tupu. Zaraz dostaniemy pewnie jakimś kamulcem. Wolałbym nie jednak. Możemy z kuszy strzelać? Nie, dobra. Olać. Olać to, biegniemy. No i wiedziałem, że tak to się skończy. Wstawać. Biegniemy dalej. O, to łączy się. Ciekawe, czy ktoś do nas się przyłączy jeszcze.
Pomóż nam, one są wszędzie.
Wy jesteście szarymi strażnikami, prawda?
O.
Wieża została zdobyta.
O czym ty mówisz, człowieku?
No świetnie.
Jak to zdobyta?
Mroczne pomioty weszły do środka, są wszędzie. Większość ludzi nie żyje.
A więc musimy dostać się na szczyt wieży i rozpalić ogień.
Aj, zawsze trzeba brudną O, mamy maga. Tak, i magią tutaj można swoich przez przypadek atakować. Więc trzeba uważać, czego się używa. Zachowanie na dystans. Własny jeden, uzdrowiciel. Atakujący, gdzie ma najwięcej? Wsparcie. Kontrolujący. Osłabiający. Własny jeden. No dobra. Kurde, miało to pierwsze pewnie najlepsze. No nic, atakujący. Mag jest od atakowania. No dobra. Pauzę wyłączmy, zapiszmy. Tutaj coś znajdziemy.
Czy my tutaj coś znajdziemy? No ale chyba nie. Dobra. Wbijamy do wieży od razu. Jeszcze zobaczę, co on ma za zaklęcia w ogóle. Magiczny pocisk, dobra. Ognisty wybuch. To w stożku bije. Słabość. Zmniejsza ataki obronne, płonąca broń, błyskawica, magiczna tarcza. No dobra, coś tam, taki dosyć uniwersalny ten mag. Dali nam ziomka do pomocy po prostu. O, i się zaczyna bicie. I się zaczyna walka. Ja biję tego. Już muszę sobie przypomnieć. Dobra. I bijemy typa. A mag mógłby rzucić płonącą broń. Będziemy większe obrażenia zadawać. Chodź tu, typie. I jeszcze bang. Dobra, dostajemy mały wpierdziel. Teraz to już będzie coraz trudniej. Nikt nie powiedział, że to będzie łatwa gra. A nawet mówiłem coś przeciwnego. Dobra. Pierwsze typy pokonane. Zbierzmy sobie itemsy. Z kogo się da. Dobra, wychylaliśmy się. Buty skórzane i metalowa tarcza, dobra. Zawsze trzeba sprawdzać, czy nie mamy czegoś lepszego. Bo to jest na przykład lepsze i czemu ja nie mam tego założonego. O, kolcze jeszcze lepsze. To dla maga. To też lepsze. A buty kolcze mam? Mam. Panie, ja tu mam tyle zbroi. Pancerz kolczy. A ja mam pancerz kolczy, dobra. Zbroja łuskowa nie. Tarcza lepsza? Pfy. Słabizna. Słabizna. Dobra, dla ciebie nic nie mam, ale dla ciebie może coś będę mieć. Co ty masz? Długi miecz strażnika. Nie, no nie mam nic. Kostur pomiotów może dla maga będzie. Ale ty, czy masz jakieś słabsze rzeczy? Nie, no ty masz w sumie lepsze to wszystko. Zbroja łuskowa, tarcza.
No i dobra, dla ciebie nic nie mam. A dla maga zobacz. Mam ten kostur, czy on jest lepszy? No jest troszeczkę lepszy, daj mu kostur pomiotów. Zbroi dla maga to tak niekoniecznie. Można mu dać co najwyżej. Gdzie to były te buty takie jakieś, tak? To była podstawa zaklinacza, o. To można dać. Oj, dobra. I teraz tak. Tutaj mamy tylko roślinkę. No to i tak weźmiemy.
Powinno pójść łatwo.
Zapisać grę trzeba. Wejdźmy sobie tutaj, może coś tu będzie. Nope. Idziemy dalej. I kolejni się znaleźli. Kolejni przedstawiciele mrocznych pomiotów. No bij! Jezus Maria.
Załatwmy to szybko.
Dobra, to chyba wyłączę na razie. Bo to zżera mi tylko ten, staminę, wytrzymałość, a potrzebna mi jest do ataków jednak. Gdzie ty biegniesz? No serio, tam do gościa na górę już. No dobra, chodź tutaj, no. Żeby nie zginął.
Uskok, parada, cios, zabić.
Patrz, on z tą tarczą poszedł. Dobra, bij. A, mag padł. Świetnie. Nawet nie zauważyłem kiedy. Bij go!
Patrzcie no na ten walczy. Wspaniały. Masz za swoje.
Leż! Gnoju, leż! A ty wstawaj, a nie się obijesz.
Czas się zabawić.
Zaklęcia rzucę. I co, on teraz będzie miał ranę jakąś, a ja nie mam zestawu leczniczego żadnego. Hurlok Alfa. Pieniądze miałeś tylko. No dobra. Skrzynek żadnych nie ma? Nie ma. Wyleczeni wszyscy? Prawie. Saving. No i wbijamy do wieży. Tutaj dopiero będzie jadka pewnie. Zapiszmy grę.